Cześć, witaj na kanale Magia Spokoju. Czy wiesz, że kryształy powstają z głębi ziemi, często przez miliony lat? W ciśnieniu, w cieple, w absolutnej ciszy. Dopiero wtedy, powoli, atom po atomie, tworzą swoje doskonałe kształty? To czysta, naturalna geometria i właśnie dlatego od tysięcy lat ludzie wierzą, że kryształy mają w sobie coś więcej niż tylko piękno. Czy tak naprawdę kryształy mogą uzdrawiać? W tradycjach starożytnego Egiptu, Indii i Chin używano ich do przywrócenia równowagi energii ciała. Dziś wiemy, że, nie, że choć nie ma dowodów, że kryształy bezpośrednio leczą choroby, to mają prawdziwy wpływ na nasz umysł. Ich dotyk, chłód, barwa i symbolika pomagają nam wyciszyć się, skoncentrować i przypomnieć sobie o własnej mocy. To trochę tak jak z medytacją. Kryształ nie robi nic sam, ale pomaga nam zrobić przestrzeń na spokój i uzdrowienie od środka. Czy kryształy mogą nas chronić? W ezoteryce mówi się, że niektóre kamienie działają jak tarcza energetyczna. Czarny turmalin ma pochłonąć negatywną energię. Ametyst uspokaja emocje i pomaga oczyścić umysł. Kwarc różowy wspiera serce i przyciąga miłość. Choć nauka nie potwierdza ich działania energetycznego, badania z zakresu psychologii pokazują, że intencja naprawdę działa. Jeśli trzymasz w dłoni jakiś kryształ z konkretnym zamiarem, z konkretną intencją, twój mózg ustawia się na ten cel. To właśnie efekt intencji. Skąd tak naprawdę biorą się te kryształy? Powstają one naturalnie, głęboko pod ziemią, w lawie, w gorących źródłach, a nawet w pustynnych jaskiniach, które nawet mają ponad dziesięć milionów lat lub nawet więcej. Największy znaleziony kryształ gipsu w Meksyku ma ponad dziesięć metrów długości.
Więc czy kryształy tak naprawdę działają? Może nie w sposób magiczny, ale działają na naszą energię przez symbol, skupienie, przez naszą intencję. Pomagają nam zatrzymać się, poczuć wdzięczność, przypomnieć sobie, że wszystko w naturze, łącznie z nami samymi, wibruje czystą energią, czystym światłem. I może właśnie w tym tkwi ich prawdziwa moc. Jeśli chcesz, żebym w kolejnym filmie opowiedziała o konkretnych kamieniach i ich zastosowaniu, zostaw diamencik w komentarzu. A teraz weź głęboki oddech i przypomnij sobie, że Ty też jesteś częścią tej samej czystej energii, z której powstają kryształy. Z miłością do Ciebie, Magia Spokoju.